No chodź. Mój zwykły dzień dobiegł końca. Zwykły, bo <laughs> powszedni dzień. Ale nie robiłam tak jakieś, nie wykonywałam jakichś prac takich ogrodowych, domowych, czy tam sprzątania, tylko tak troszeczkę lenistwa. Słuchajcie, potrzebne są takie dni. Potrzebne są takie dni lenistwa, tak kolokwialnie ja to nazywam, po to, żeby troszeczkę odpocząć. I lubię takie dni. Lubię, kiedy mogę się delektować nic nie robić, <laughs> nic nie robieniem. Ale też i są takie momenty w takie dni, kiedy dużo jest refleksji. Ponieważ niby dzień do dnia jest podobny, ale jednak one nie są takie same. Także w takich dniach przychodzi mi do głowy, i teraz Wam powiem, że doceniam to, ale chyba do tego dorosłam, że się cieszę, że mam komu ugotować, podać swoją jakieś tam potrawy, że ktoś na mnie czeka w domu, kiedy wracam z pracy, znaczy z ogrodu po jakiejś tam pracy, czy z miasta z zakupami, że jest ktoś, kto rozpali w kominku i pilnuje ognia, że mam swoje miejsce, tak jak w tej chwili, że mogę sobie poczytać, czy pograć, czy posłuchać muzyki. Słuchajcie, to są piękne chwile, które nie zawsze doceniałam, bo uważałam, że tak ma być. Nieprawda. Nieprawda. Jest powiedzenie: nie chwal dnia przed zachodem słońca, bo nie wiesz, co ci przyniesie. Ja ten dzień pochwalę, bo wiem, co mi przyniósł. I oby było więcej takich dni. Pięknie dzisiaj było, pięknie słońce świeciło, yy, trochę śniegu popadało, potem znowu yy, słoneczko wyszło. Yy, delektowałam się tym dniem.
A teraz jest wieczór, dzień się zakończył. Chciałabym pożegnać się z Wami, powiedzieć dobranoc, bo to już jest koniec dnia, także jeszcze chwila i też zajmę się sobą <laughs> na wieczór. Ale w tym pokoju muszę powiedzieć, że bardzo lubię słuchać swoją muzykę. Mam swoje płyty, które lubię, yy, które lubię przesłuchiwać. Uwielbiam, <clears throat> bo są takie płyty, gdzie jest sama muzyka na pianinie. Kocham to. Pianino bardzo lubię. Sama nie gram na pianinie, nie umiem, ale jak tylko gdzieś usłyszę te dźwięki, to się we mnie coś budzi. Także mam taką możliwość. Muszę powiedzieć, że mąż mi też pokupował takie pewne płyty, które, które przesłuchuję ja, bo są tam troszeczkę, troszeczkę jazzu, troszeczkę, no różne, nie będę wymyślała. A na tą chwilę, na tą chwilę już za dużo opowiedziałam. Chciałabym się z Wami pożegnać i powiedzieć dobranoc. No i na koniec prosić, jeżeli się podobało, łapka w górę, jeżeli kanał, o subskrypcję. I do miłego zobaczenia i usłyszenia. Także dobrej nocy wszystkim Wam życzę.